Proszę Państwa, jeszcze mamy jedną uchwałę w sprawie ustalenia wykazu wydatków niewygasających z upływem roku budżetowego dwa tysiące jedenaście oraz ustalenie planu finansowego tych wydatków. Proszę Pani skarbnik o krótką, krótki komentarz do tego. Aha, pan wójt Chmielewski. Czyli w zasadzie możemy panią skarbnik już... A...
Szanowni Państwo,
No dobrze, oddamy głos panu wójtowi.
w wykazie, który Państwo mają tutaj opiniować, są trzy pozycje. Każda z tych pozycji dotyczy e, inwestycji, która nie znalazła się bezpośrednio w budżecie, czyli rozpoczęta została w tym roku i liczymy, że na początku, i liczymy, że na początku przyszłego roku już zostaną one zrealizowane. To jest wykaz takich wydatków jak wykonanie ścieżki pieszej, tej, o której mówimy, ekologicznej, tak zwanej wzdłuż Alei Rawskiej, oraz projekt i wykonanie robót zabezpieczających plac Niepodległości przy szkole przy ulicy Pruszkowskiej w ramach, w ramach tak zwanych robót pogwarancyjnych należy wykonać takie, takie działania. Następnym, który Państwo jeszcze nie mieli, ponieważ przez trzy tygodnie byliśmy w ciągłym kontakcie z firmą Plotos, która jest odpowiedzialna za projekt i opracowanie tak zwanej drogi serwisowej po wschodniej stronie Alei Krakowskiej. Obiecywano nam, że do końca tego roku, czyli do dnia dzisiejszego, złożą nam faktury i przedstawią dokumenty. No, nie, nie stało się tak z, z różnych przyczyn względów, więc y, musimy to przedłużyć na rok następny. Nie mamy tego w budżecie, nie przewidywaliśmy, więc y, to jest taka forma, y, którą możemy y, zapłacić w roku przyszłym, przy czym tu już wykonawca musi się liczyć z tym, że z uwagi na to, że przekroczył termin umowny, będą kary, będą egzekwować, więc kwotą maksymalną każdy dzień zwłoki będzie, będzie o tyle mniej nadchodzi
Panie wójcie, można głośniej, bo naprawdę niewiele słychać pana.
No właśnie w tym momencie chciałem skończyć.
No dlatego właśnie mruczał pan pod nosem i ja tak zdzieram gardło.
Może jak może będą pytania, to postaram się wszystko wytłumaczyć.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytanie? Od razu pan się będzie spowiadał. Proszę, pan radny Ostrzyżek.
W sprawie swojej ścieżki ekologicznej, pieszo-rowerowej, chodnika i jakichś innych, bo tych ścieżek jest dużo. Znaczy każdy z nas inaczej to nazywa, ale ja mam pytanie inne. Czy w ramach tych inwestycji tak zwanej tak niewygasającej, tak, można w przyszłym roku zlecić dodatkowe roboty?
Trzeba by było zobaczyć
Ale to w umowie musi być.
Bo ciągłość jakby dalej jest zachowywana, prawda?
To jest taka...
Jakby na, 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 to się realizuje, prawda?
To znaczy,
Umowa jest podpisana.
Tak, umowa jest podpisana, tu jest wy, wyszczegółowiona kwota, nawet nie cała z umowy, dlatego że część z tej umowy już zapłaciliśmy. To została tylko pozostała kwota i z tego co wiem z, z referatu inwestycji, to ta ścieżka ma być zakończona trzydziestego pierwszego w, w sobotę, no ale odbiór będzie dopiero po nowym roku i rozliczenie po nowym roku. Tu jest określona kwota, która pozostała do zapłaty w ramach umowy zawartej.
to znaczy ja,
Bo wydatki niewygasające mogą dotyczyć tylko umów już zawartych.
to znaczy ja powiem tak.
Umowy zawartej, bo prace uzupełniające są później, prawda?
Panie, tak, znaczy to nie dodatkowe.
To wtedy zadanie musi być
Nie uzupełniające, dodatkowe, nie wiem jak to.
Dodatkowe.
Jeżeli umowa przewiduje takie warunki,
To znaczy ja, ja odpowiem, panie radny, jeżeli ja nie mam teraz treści umowy i mnie jest trudno powiedzieć.
po wprowadzeniu do budżetu.
Jeżeli w umowie jest zapis, a przypuszczam, że jest, bo w większości umów taki zapis jest, że przewiduje się prace dodatkowe do, dodatkowe, bo tak jest w umowie, do pięćdziesięciu procent wartości umowy w ciągu trzech lat, bo taki jest okres, kiedy te prace można y, dodatkowe zlecić. To oczywiście taką umowę z tym samym wykonawcą możemy podpisać, z tym tylko, że już środki na to musimy znaleźć w budżecie na dwa tysiące dwunasty rok. Czyli jeżeli to będą, ponieważ sama inwestycja jest nieduża, znaczy nieduża, w sensie tym, że kwotowo nie jest to jakaś taka inwestycja, która tutaj przy tych inwestycjach, które realizujemy, nie jest to inwestycja bardzo duża. W związku z tym myślę, że te prace dodatkowe też nie są jakieś bardzo kosztowne. Jakaś tam kwota zawsze znajdzie się na to, żeby jakimś przesunięciem wprowadzić takie zadanie prac dodatkowych do budżetu na dwa tysiące dwunasty rok. Także nie musi pan się martwić o to, żeby, żeby to po prostu te prace dodatkowe zlecić w formie umowy. Ja mówię, że nie mam przed sobą tej umowy, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent powinien tam być na końcu zapis o pracach dodatkowych, bo taki jest w większości naszych umów, które zawieramy na pracę na, na, z wykonawcami inwestycji.
Dziękuję bardzo. Proszę radny Słoma.
Panie wójcie, tutaj mamy zapisane, że ma być opracowanie projektu drogi serwisowej po stronie wschodniej, strony Alei Krakowskiej od ulicy Kościuszki do ulicy Na Skraju. To, co ja widzę, to już tam, tam chyba serwisówki to nie powstanie, bo generalna dyrekcja postawiała pachołki z jednej i z drugiej strony, więc nie wiem, czy to jest, wyrzu-, to jest wyrzucanie moim zdaniem pieniędzy.
tak, ale pani skarbnik chyba powiedziała, że te zapisy dotyczą umów zawartych. Te umowy były zawarte w dwa tysiące dziewiątym roku. To nie jest zadanie, które ma się pojawić nagle w roku dwa tysiące dwunastym, tylko to jest wykaz wydatków, które nie zostały zrealizowane w tym roku.
I nierozliczone zostały.
To jest tak, my mamy to zadanie w budżecie od dwa tysiące dziewiątego roku. W związku z tym my jesteśmy związani umową z wykonawcą. Ja zgadzam się z panem, że zasadność robienia teraz tego, tej umowy w chwili obecnej w takim zakresie pełnym, jakim było zlecone, jest niezasadna. Niemniej my nie mieliśmy wpływu na to, że Generalna Dyrekcja wykonała taką, a nie inną inwestycję we własnym pasie drogowym zresztą, należącym do niej, a jednocześnie jesteśmy, jesteśmy nie uwzględni-, wydała stosowne pozwolenie i zgodę w odpowiednim czasie, wtedy kiedy była zawierana umowa, jesteśmy związani z wykonawcą umową. Ja bym bardzo chętnie, tak powiem, tą umowę rozwiązał i nie wypuścił. No ale teraz co mamy zrobić? W dwa tysiące dziewiątym roku była podjęta taka, takie zadanie i była umowa, yy, tak powiem, zrealizowana. I teraz no, trzeba to zadanie rozliczyć, umowę zakończyć.
A przepraszam, do kiedy jesteśmy z, związani umową projektowania?
I jest...
Nie, nie, pierwotny termin umowy kończy się we wrześniu, dlatego mówię, że
No,
Którego września?
się tego roku.
Którego roku?
już się skończył. My mamy karę umowną.
I ja to mówiłem, że będą, ja to mówiłem, że będą kary umowne, ale trzeba będzie jakoś,
My już
No dobrze,
jakąś...
mamy...
ale czy ten pan projektant y, dał projekt? Wywiązał się z zadania?
Ostatnie ustalenia z nim były takie, że na dzień dzisiejszy miał przywieźć projekt do, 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 no, do zgłoszenia pozwolenia na budowę.
Tak.
Czyli już jakby przekroczył wszelkie terminy.
Przekroczył wszelkie terminy, niemniej umowa nas obowiązuje, bo w umowie jest zawarte, że za y, prawda, kary umowne powiedzmy tam dwa, dwie dziesiąte czy trzy dziesiąte procent, trzy dziesiąte procenta za każdy dzień zwłoki. Ale o, y, dla nas teoretycznie możemy nawet wyjść z tą umową na zero w jakimś tam perspektywie czasowej, czyli wartość tej umowy po stronie wykonawcy będzie, znaczy po stronie naszej będzie zerowa. Niemniej, żeby do tego dojść, musimy mieć środki na to, żeby w pewnym momencie za, zapłacić mu i rozliczyć to, co tam jeszcze z tego wszystkiego zostało. No nie ma innej możliwości zerwania umowy, no bo jeżeli zerwiemy w inny sposób, to yy, wykonawca pójdzie drogą sądową i no, w sądzie będziemy procesować się o zapłatę y, usługi, czy zapłatę stosowną do tej umowy i nie będę ukrywał, że mimo opóźnienia on wygra taką, taką y, sprawę.
No dobrze, panie wójcie, czyli ja, do jakiego czasu y, projektanci mogą zwodzić nas z oddawaniem projektu? Bo wiemy, że to na przykład zaburza nam budżet, bo mamy w danym budżecie kwoty na realizację. Tu koniec września, już ponad trzy miesiące pan nie oddaje projektu. Y, ulica Rzepichy, Była, gdzie taka sama sytuacja jest, pieniądze przeznaczone w budżecie, jakby no i wykonanie.
Proszę Pani, to dobra, to, to ja powiem. Teoretycznie, jeżeli zapiszemy, że trzy dziesiąte rocz, trzy dziesiąte dziennie procenta, teoretycznie może rok czasu nam zwlekać z oddaniem tej umowy, bo taki jest taki zapis. Wtedy po roku czasu, po trzystu dniach mamy wartość umowy równą zeru. I właściwie rozwiązuje się ona nam, bo nie mamy żadnych, żadnych zobowiązań w stosunku do wykonawcy.
Wójcie, czy gmina nie może się zabezpieczyć ze, ze względu na to, że jest to nierzetelność projektanta?
Poproszę o ciszę.
Jednego, drugiego, trzeciego. To samo mamy z odwodnieniem, które tak samo było. Przez pół roku y, byliśmy z, y, na lewo, prawo, że się zrobi, zaprojektuje się, później się y, pan y, projektant wycofuje z jednej, z drugiej strony. Jest to niezgodne z zamówieniami publicznymi. Jeżeli w ten sposób postęp... Panie wójcie, jeżeli jest to niezgodne z zamówieniami publicznymi, że nie wykonuje, bo nie wykonał, bo z zamówień publicznych startował, możemy niestety wystawić go na czarną listę, żeby na drugi raz ten projektant nie startował, bo ten projektant bierze pięć czy sześć projektów i sobie wybiera dwa projekty do zrobienia, a resztę zostawia bokiem.
A nasz radny się łudzi.
Zgadza się, zgadza się, że tak, ale to, żeby umieścić go na czarnej liście, też do tego jest potrzebne postępowanie. Tu może pani, pani mecenas zabierze głos dokładnie, jak jest, żeby, żeby coś takiego. My musielibyśmy zgłosić roszczenia w stosunku do niego też do sądu. I wtedy rzeczywiście jako...
No dobrze, tylko że mówię, bez przerwy wychodzimy, gmina wychodzi z jakimiś stratami.
Tak.
Nie są to może straty finansowe duże, tylko że są to straty czasowe dla nas.
Czasowo.
Dziękuję. Pan radny Ostrzużek i później pani radny.
To znaczy tak, ja chciałem również zapytać to, co pani, pani przewodnicząca pytała właśnie o jak długo tę umowę, poza tym nie wierzę w to, że ona była zawarta na trzy lata, skoro od dwa tysiące dziewiątego roku, to już pewnie rok minął. Ale tutaj istotną sprawą w tym chyba projekcie jest uzyskanie pozwolenia na budowę. Jak Generalna Dyrekcja wyda pozwolenie na budowę, skoro yy, zrobiła tam coś innego?
To Generalna Dyrekcja nie wydaje pozwolenia na budowę. W tym wypadku tylko wojewoda, nie?
Tak.
Albo wojewoda, no ale no rozumiem, że tam jest inwestycja poczyniona, więc tej zgody chyba on nigdy nie uzyska, nie?
Nie, nie, już, już w postępowaniu, dlatego mówię, że było w ostatnim momencie i e, dyskusji z tą firmą, ponieważ chcieliśmy z nimi dojść do ugody i zapłacić im niewielką część tego zamówienia z uwagi na część drogową, ale poza tym, poza częścią drogową tam są rzeczy, które najbardziej nas interesowały, czyli przyłącze sanitarne, przekładka wodociągów I poprawka deszczówki. I to nas głównie interesowało. To Generalna Dyrekcja zażądała od projektantów y, części drogowej, części tam y, inżynieryjnej i tych innych podobnych rzeczy i uzgodniła je. Ponieważ ten remont, który zrobiono, jest remontem podobno y, doraźnym, natomiast oni liczą się jeszcze z tym, że w przypadku, gdy powstanie, powstanie, zostanie uchwalona, nie uchwalona, a powstanie, zostanie wydana decyzja lokalizacyjna dla nowej obwodnicy Warszawy, być może przystąpią jeszcze do modernizacji tych chodników. I tak nam to przedstawiono, zgodnie z tym projektem.
Chyba to jest nierealne w tej chwili, wyremontowali ulicę Krakowską.
Ale to ja, ale to ja nie wiem, to generalnie, proszę Państwa, ale oni to uzgodnili w Generalnej Dyrekcji. Mamy uzgodnienia z nimi świeże, to znaczy świeże, no, z, z sierpnia, września.
A no dokładnie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z pa... Proszę, pani prawnik.
Jeszcze do, odnośnie tego pytania radnego co do tych umów. Te, nauczeni doświadczeniem inaczej formułujemy teraz aktualnie zapisy umów. Projektant ma nam składać sprawozdania z, z zakresu prac, które wykonuje. Kary umowne są za to, że jeżeli nie zacznie w określonym terminie. Także szersze są gwarancje dla nas, że żebyśmy po prostu wcześniej zerwali taką umowę.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych...
Chyba że uzyskał naszą zgodę na tę umowę.
<laughs> No właśnie, aneks. No, a o których my jako radni nie wiemy, a łudzimy się, że projekty są robione.
Nie, ja to rozumiem, że wójt twierdzi, że nie wyrażał zgody na tę umowę.
Zdarzało się, że mimo zrealizowania projektu nie, y, obciążaliśmy projektanta jeszcze nową księgową z tytułu, bo odsetki przewyższyły wartość projektu.
Tak się zdarzało.
Tak się zdarzało.
Dziękuję bardzo. Dobrze. Proszę Państwa, przystępujemy do głosowania nad projektem ustawy w sprawie ustalenia wykazu wydatków niewygasających z upływem roku budżetowego dwa tysiące jedenastego oraz ustalenia planu finansowego z tych, z tych wydatków. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt piąty ustawy z ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Raszyn uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym ustala się wykaz wydatków zamieszczonych w budżecie gminy, które nie wygasają z upływem dwa tysiące jedenastego roku oraz określa się ostateczny termin ich dokonania. Punkt dwa. Ustala się plan finansowy wydatków niewygasających z upływem dwa tysiące jedenastego. Punkt trzeci. Określony w ustępie pierwszym wykaz wydatków planu finansowego określony w ustępie drugim przedstawia załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. W paragrafie drugim wykonanie uchwały powierza się wójtowi. W paragrafie trzecim uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od pierwszego stycznia dwa tysiące dwunastego. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały?
Proszę Państwa, ja składam wniosek o piętnaście minut przerwy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projekt, wniosku? Wiem, że sobie inni chodzili, a ja... Właśnie, czyli piętnaście minut przerwy.